Dzisiaj wtorek, przed, nie wiem, 15 minutami skończyłam nagrania do odcinku na YouTube'a. A teraz lecę, szybko się zdążyłam przebrać, troszkę tam bluzgać. Teraz lecę na pilates. Każdy wtorek, każdy czwartek. Ostatnimi czasy się na taki pilates z Przemkiem wybieramy. Udało nam się nie ominąć żadnego z pilatesów. Jestem z siebie dumna. Widzę znaczną poprawę kondycji. Wiatr. Mojej, nie wiem jak Przemek, poprzez te ćwiczenia polecam każdemu. A dzisiaj pokażę Ci, jak takie ćwiczenia wyglądają u Juliany, naszej profesora de Pilates. Mam wodę, mam poketa, mata jest w bagażniku, więc teraz tylko...
Ale nie ten sławny piosenkarz i nie będziemy go zabijać.
Czemu zabijać?
Bo matar to jest zabijanie.
Aha, mata. <laughs> Matar. No, wszystko mamy? Ty masz matę? Masz. Ja mam matę, Przemek ma matę, to jadymy na pilates. <laughs> Jak mi się rymu. Super, super, jest 29 po, a o wpół do mamy pilates. Super, Przemek. Trzeba było się dłużej kąpać.
Zazdrosna, że ja się wygoliłem pięty, a ty będziesz świeciła piętami po sali.
Takie rzeczy się robi wieczorem.
Będzie ci wstyd dla wszystkich ludzi.
Chyba tobie będzie wstyd, bo się spóźniliśmy dzisiaj.
A ty mi zazdrościsz łysych pięt.
Sam jesteś łysy. Tu jest parking, gdzie zawsze parkujemy, kiedy odwiedzamy naszego księgowego.
Nie ma miejsca.
I tu, w tym miejscu, praktycznie właściwie za nami teraz, jest sala do pilatesu.
Nie ma miejsca.
To już jest... To jest druga w sumie, nie?
No tak.
Raz tylko zmienia Juliana salę. Teraz jest zdecydowanie więcej miejsca, dzięki temu możemy zdjąć maseczki, jak ćwiczymy, a każdy, kto ćwiczył pilates, wie o tym, jak ważny jest oddech. O, tam już dziewczyny czekają za tym zielonym autem.
No I see you.
Czyli dobrze, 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 że czekają, to znaczy, że nawet jak się spóźnimy troszeczkę, to nic złego, bo Juliana też jeszcze nie jest gotowa.
O, wyjeżdża czy nie? Nie ma miejsca. Nie ma miejsca.
Tutaj ja już wyjdę, ja już sobie będę nagrywać, a ty sobie tu krąż. Gdzie ty mnie wywiozłeś?
Nie ma miejsca.
Trochę daleko stanęliśmy, ale jak mamy ryzykować, że będziemy jeździć dookoła, to lepiej stanąć trochę dalej i się przejść, niż jeździć w kółko.
Po co maseczka teraz?
Teraz nie jest ci potrzebna do niczego maseczka. Jak zwykle, to tak chcę wszystko naraz zrobić. Nagrywać i iść na pilates. Super. Ja cię kręcę, ale świeci. Jeszcze kawalątko. Jeszcze kawalątko. No, 100 metrów? Czy mniej?
Więcej.
Więcej? Nie godaj tak brzydko.
I 5 minut spóźnienia.
Nie godaj mi tak brzydko.
Żeby nie było, Juliana do mnie napisała sama, powiedziała tak, napisała tak. Edyta, ja to tak parafrazuję, wiem, że chciałaś nagrywać i jak coś, to dzisiaj możesz. Zrobię wam timelapsa, jak ćwiczymy, nie wiem, czy się uda i mnie złapać, i Przemka, ale to jest najważniejsze, w końcu to mój vlog, więc zrobię wszystko, żeby przede wszystkim nie było widać. Przemek i tak sobie gorzej radzi, więc tam nie będzie na to patrzeć w sumie. No co?
Zwijaj, Edyta, zwijaj. ¿Estás feliz o no?
Jo?
¿Cómo te sientes?
Jestem zawsze szczęśliwa po pilatesie. <laughs> Sí. Siempre con ganas i, ¿cómo se dice?
Alegría.
Y alegría. Siempre. Zawsze ochoczo i ze szczęściem dziś tam ze stylu. Przemek się zbiera, ja już gotowa, czekam, nie? Ja czekam. Przemek wychodzi zawsze ostatni.
Co?
Zawsze ostatni.
Ale dobrze przygotowana, nie w japonkach.
Co?
I dobrze przygotowana, nie w japonkach.
Ale w Japonkach tam z powrotem, Boże. Hasta próxima.
Nie słyszą. Ciao.
Hola. Dobra. Szczęśliwi, wyćwiczeni. Przed spaniem będzie się dobrze spało. Już czekali następni uczniowie.
O, 5 kalorii przekroczyłaś. 605 na 600 ma.
605 na 600 dzisiaj spaliłam. Good, good, good. Na Allegro, cieszę się. No i co? Do domciu, do kuleczki.
Vamos a jugar. Vamos a jugar con nuestros amigos que se llaman Ania i Pablo.
A teraz pogramy z Hanią i Pawłem.
Pablo de Polonia i Ania de Polonia.
Pewnie w League of Legends.
Vamos a jugar con ganas y alegría.
Zasłużyłam se, a co ciężko pracowałam na tym pilatesie.
Vamos.
Con ganas, ganas i alegría.
Din, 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 qui, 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 qui.
Noła.
Witamy w League of Legends.
Ale się cieszę. I Przemek się chyba jeszcze bardziej cieszy. Nie wiem, kto się w sumie bardziej cieszy.
Ja się smucę.
Bo jedziemy na lotnisko.
Ktoś mi będzie srał w moim kiblu.
Jedziemy na lotnisko po naszego Krystka. Ciekawe, kto się najbardziej ucieszy. Ja, Przemek, Kulka, Hania czy Paweł? Jedziemy najpierw, o właśnie, najpierw jedziemy po Hanię i Pawła.
Halo, słyszysz mnie?
Nie posmarowałeś się kremem, tak ci skóra schodzi, panoczku, że normalnie aż, aż się sypie i cię kręca, co za śnieg.
Nie. Edyta, co ty robisz? Idź.
Jak co robię? No idę, nie widzisz?
To idź.
Oświecimy tu. O nie, to dobra. To gdzie tu jest to światło? Tu.
Ale tu często świecisz, to widać, nie?
No tak, no. Nie używam zbyt często, bo przez tę...
Patrz, jaka Baśka brudna, Edyta.
Jezus, Siczku, ty nie umyłeś auta na przyjazd Krystka?
No nie, niestety.
Nie wierzę w to, Krystek, czy ty to widzisz? Ej, Tu ma usiąść 6 osób do tego auta?
Niestety. Jakie 6, Edyta? Ty masz, co ty miałeś z matematyki?
Boże, 5? Tfu, 6. Bo Krystek jest jak 2. <laughs> Żartowałam.
Krystek, ale ci dojebała, nie? Okej.
No to musimy siedzonko od kulki.
Ej.
Kurde, ciemno. Siedzonko od kulki stąd wziąć.
Trzeba wyrzucić wszystko z bagażnika, bo on będzie miał ten.
Gdzie to jest jakieś światło? Jerona.
To wyrzuć to, Edyta.
Za 5 mieliśmy być u Hani Pawła. Jak ci 43 po powiedziałam, chodź się już zbierajmy, to co tak szybko?
Ale Edyta, siedzisz w aucie?
Co tak szybko? Ja... No to ci pomogę. Bo ja wiem, co ty tam robisz, jakie masz plany, o co chodzi. Ja cię kręcę. Siedzisz w aucie. No to trzeba było zrobić to wcześniej. Trzeba było to wcześniej wszystko zrobić, a nie? Tutaj czy tam, gdzie to chcesz dać?
Tutaj.
To jest nasz składzik. A o właśnie. Na Instagramie... Kurde, z 2 miesiące temu... Nie, dobra, miesiąc temu robiłam taki challenge, widzę, mówię... Kurde, ciekawe, czy jakich mam sąsiadów. Ukradną karczera, czy nie? No już chyba przeszły miesiąc karczer dalej jest. Gotowy?
No jeszcze nie.
No to jeszcze chwila i jedziemy.
Nie, bo ci YouTube zbanuje.
Co się stało, Przemek? Co się stało?
Wsadziłem palce tam, gdzie nie trzeba.
O kurde. I co teraz?
Na karetkę leciałem.
Jerona, taki kawałek skórki zdartej i on już na karetkę chce jechać.
Jak to szczypie?
Straszne. Jedziemy, jedź szybko, bo jest 5, za 5 miałeś być u Pawła i Hani już.
A nie jadę szybko, spokojnie. O, która jest godzina?
No za 5, za 6, za 4 nawet.
Mentalnie jestem. Już widzę, jak czekają, się stresują, gdzie on jest. Piszą wiadomość.
Ale zachód, ciekawe, czy to w ogóle złapie kamera. I poprzedni odcinek vloga nagrywałam telefonem. Mówię, o, ale fajnie, nowy telefon ponagrywa mnie. W ogóle mi się nie podobał. Tak, ten telefon nie ma jakiś... Mają jakieś stabilizację obrazu iPhony czy coś w tym stylu?
A czemu to nie mają?
Okropnie, to tak trzepało. Tutaj tak obraz przynajmniej płynnie idzie, a tamto normalnie nie miałam patrzeć na ten odcinek, nie?
Może sobie kupić jeszcze DJI Pro, Pocket, nie, nie Pocket, DJI, nie, czekaj, DJI, chusteczka, taka na magnesie, ale ciepło, ty faktycznie się ubrałem tak jakbyśmy już poszli na miasto, to jednak nie.
Gimbala. Ale tu ciepło, o matko. Ale słońce prosto w oczy, nie?
Ten vlog będzie nudny, wybaczcie, ale bawimy się mikrofonami.
Ty jesteś nudny, nie vlog.
Ja jestem nudny, ja wiem. Bo mówię normalnie, ale jak zacznę mówić jak...
Koledzy i koleżanki, proszę tutaj. Jakie duble?
Proszę się przedstawić do mikrofonu.
Proszę się przedstawić do mikrofonu. Już proszę, 3 słowa do mikrofonu.
Dzień dobry, nazywam się Hania. Dzień dobry, jestem Marek.
<laughs>
Łowca?
Szparek.
Dobra, jedziemy do Krystka w takim oto składzie. Hanna, Paweł, Przemysław, po Krystka i ja.
Nie, ja nie jadę do Krystka, jadę po Krystka, a nie do Krystka. Krystek nie jest właścicielem aeropuerto, portu lotniczego, tylko jedziemy...
A skąd wiesz?
Bo wiem.
No właśnie. Boże, ale mi jest ciepło. Masz coś do picia, Hania, może?
Nie.
Boże, jak mi się chce. Jak mi się chce pić, jak mi jest ciepło, jak mi jest wszystko.
Mnie już suszyło, jak w Lola graliśmy.
Wszystko mi jest. Co?
Mnie już suszyło, jak w Lola graliśmy.
No mnie też, ja się nie napiłam. Bo tu pranie wieszać szybko, Krystkowi ścielić ten... Jezu Maria. Tutaj trzeba na lewo, tak? Wjechać na parking. Na parking.
Jeśli chcesz zostawić auto albo odebrać kumpla, to najlepiej chyba wybrać parking, czyli całkiem lewy pas. A jeżeli chcesz podjechać pod lotnisko, to prawy pas.
Tam, gdzie tamci jadą.
Tak, ale tak się zagapiłem, że przejechałem.
<laughs> Ale co?
Ale popatrz, ile tam po prawej stronie samochodów i się tam ciężko wyjeżdża. Jeden na drugim stoi i przeszkadza. A tu bierzesz bilet, płacisz 20 eurocentów albo 15 eurocentów.
Centów. Eurocentów.
Centów wystarczy powiedzieć w sumie. I jedziesz sobie spokojnie.
Za 20 centów na spokojnie idziesz zaparkować.
Wjeżdżasz sobie tutaj, spokojnie wybierasz sobie miejsce naprzeciw tego tam, gdzie wyląduje Krystian albo twój kumpel kumpela.
Gdzieś tam.
Po prawej stronie masz terminal, w którym są przyloty. Jest taki wielki napis FUE. Widzisz go? FUE białe. To tu sobie wybierasz najbliżej parking, gdzie jest. Jeden był za mną i tam sobie pojadę. Albo tu jest jeszcze jeden, nie ma. Ale jeden był za mną.
Uuu, wszystko pozajmowane. Czyli się troszkę trzeba wrócić. Oj, nie skręcaj tak mocno, bo normalnie aż mi niedobrze.
No i tu jest miejsce i bardzo bliziutko sobie na spokojnie wchodzisz, wychodzisz. Chyba że wolisz tam stać w kolejce, siedzieć, czekać, aż ktoś będzie ładował walizki i tak dalej. Jak przyjedzie 100 osób albo 200.
No tak, no tak, no tak.
Dobra, wychodzimy z tego auta.
Ach.
Koniec tego.
Oj, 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 prawie żem czasła. O, o. <laughs> Ale sobie czasłam w okulary, nie?
Delikatnie ubrani, a ja tak poubierany? Co to ma znaczyć? Masz? Jesteś gotowy do wyjścia, Pawle, od razu?
Hania, jaka styluwa!
Masz bluzę?
Chyba sobie ktoś nowe spodnie kupił.
A ja maseczki nie mam.
Serio? Bardzo ładne. Bardzo ładne. Ile ludzi na lotnisku, ja cię kręcę.
To myśmy źle pojechali, bo myśmy przyjechali na odloty. Pomyliłem wjazdy. Nie puszczę tego, Krystek.
No super, super, proszę pana. Teraz tutaj ludziom mówisz, tu se wjedź, tu se wjedź, a żeś wjechał tam, gdzie są przyloty, odloty.
Tak, tam gdzie nie trzeba.
Ale ludziów. Puh, ludziów jak mrówków.
Dawno tyle nie było, nie?
No, ciekawe, czy Krystek już czeka, czy jeszcze nie, na bagaż może czeka, nie? Bo on chyba jedną nadawał, nie? Walizkę? Co robisz?
Co? Szukam. Coś pisał.
Pisał coś?
Nie, jeszcze nie.
Jak tam Katowice? Katowice, Jagada, 9:16, 19:06.
Ale chyba pierwszy raz w życiu tu jest tak dużo osób.
Patrz, ile ludzi chce auto wynająć.
A to wszystko do auta?
No ta.
Jest, ale podobno jest dużo mniej aut, nie? I teraz jest problem, żeby wynająć auto. Dużo mniej aut w wypożyczalniach. Bo nie było turystów, no to auta pooddawali tak jakby, czy coś tam z nimi zrobili, ja nie wiem. I o cię kręca, ta kolejka, to Jezus. Fuerteventura odżywa. Sklepik z pamiątkami. No nieźle. Nie widać tego Krystka. A macie jakąś karteczkę?
Nie mamy karteczki.
Żeby nas poznał wśród...
Nie spodziewałem się, że to będzie tyle ludzi w ogóle.
No ja też nie. Pierwszy raz jak tutaj nagrywamy, to tak dużo ludzi tutaj czeka.
Myślałem, że to będzie pusto, nie?
Kurde. A może on pomylił nas z jakimiś innymi ludźmi, z nimi pojechał? <laughs> Napisał coś Krystek? Kurde, pieroński sweter. Po co ja go w ogóle brałam? Przecież to jest ciepło. Kurde, no. I co, i co, i co? I tak będziemy czekać. Ja muszę baterię tutaj uważać, żeby mi się nie rozładowała, bo mało.
Chciałem, żeby trochę Krystek pośpieszył i napisałem mu, że jesteśmy już blisko. A on napisał, luz, czekamy na walizkę. Mam update. Edycie się pokazuję, mam update. Jest update, nie patrz jeszcze.
O, my tu czekamy. Ja tu czekam. Pies szczeko. <laughs> Ej, teraz te drzwi się otwierają.
No i w pizdu, i wylądował.
Jest! Przyjechał!
Chrystus!
I cały misterny plan też w pizdu.